Oto moja nowa bryka. Renault Clio, 94 rok, 1.2 benzyna. Małe, zgrabne autko i bardzo ładne. Tak zwany nowy zakup.
Lekcji. Jak nie splamić honoru, jak nie sprawić zawodu, jak coś zrobić dla zasady, jak poświęcić się dla sprawy. U mnie zawsze dumnie, choćby w trumnie. Dębiec, siła w żyłach pływa, wygrywam i przegrywam. To proste, gorzki posmak troski z Polski, zmień te wnioski i nagraj to potem. Raporty, raporty, muzyka co dzień przed snem niezbędna jak tlen. Tak, nie palę, aż zgasnę, jasne, słucham aż zasnę. Na słowa nie walczę, właśnie znasz mnie, patrzcie w inną mańkę. Wreszcie skończ tą wojankę, masz mnie właśnie za kozaka na taśmie. Sprawdź mnie, ty klaster, ty zgaszczy, właśnie tak. Przemyśl to, masz czas by dojrzeć, wróć by spojrzeć. Stań twarzą w twarz i pokaż co masz, pokaż co masz. Mnie kpić, nie poczułem nic, daj pić. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie.
I to jest moja bryka.